Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust. Thanatos z tej strony. Kontynuujemy dzisiaj historię Cala Kestisa w Gwiezdnych Wojnach Upadłym Zakonie. W ostatnim odcinku dość dużo się wydarzyło. Poznaliśmy tożsamość naszej głównej przeciwniczki. Wiemy tutaj, że jest jak gdyby byłą uczennicą naszej Cere, czarnoskórej towarzyszki, dla osób, które, że tak powiem, zapominają. Mi też się to czasami zdarza. No i co? Jesteśmy troszeczkę dalej, przeszliśmy jakąś minutę, że tak powiem, drogi, ponieważ mój program do nagrywania się wywalił, nic was nie ominęło. Znaleźliśmy punkt do medytacji, ponieważ po ostatniej walce nasze życie stało w dość ciężkim punkcie, więc fajnie, bo stymy nam wpadły. No i co? Jedziemy dalej z przygodą tak naprawdę. Zobaczymy, co nas tu czeka. Chyba będzie cutscenka.
Oto i on. Jest inny od tamtego grobowca. Nie wiem. Niedobrze.
No dobra, no to mamy grobo- grobowiec, już nie wiem, który to z kolei. Okej, schodzimy. Oj, najbardziej nie lubię tych spadków.
Znalazłem go, ale... Cere, czemu nie powiedziałaś?
Dlatego, że kłamie.
Ty. Jak?
Przekierowałam łączność, jak tylko próbowałeś się z nią skontaktować. Łamanie szyfrów transmisji zawsze było jej wielką pasją. Nauczyła mnie tego. Nie ma takiej techniki, której nie opanowałabym lepiej od Cere.
Okej, czyli my z nią gadaliśmy. Ja nie pamiętam, jak ona ma na imię, wiem, że ona tutaj oznakowana była jako druga siostra. Teraz z nią rozmawiamy, z tego co rozumiem. Okej, tu jest zjazd. Powiem wam tak, no jestem bardzo ciekawy, jak ten wątek Cala Kestisa zostanie pociągnięty dalej. Bo tak naprawdę, mimo tego, że jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, to zawsze drażniło mnie rozwiązanie bycia tylko po ciemnej albo jasnej stronie. Jeśli ktoś nie czytał książek, to naprawdę odsyłam do starego kanonu. Ojejku, znowu te, te goście. O, zaltabowałem, nie! Dobra. Dobra, muszę sobie przypomnieć, jak to było wszystko.
Kurczę, ale dostajemy ostre bęcki. Nie pamiętam, tu się jakoś używało mocy pchnięcia, żeby je wyłączyć. Hmm, nie pamiętam już jak to było.
Bidi, z tym!
To jest ta trudniejsza droga. Widzicie, używam pchnięcia i nic się nie dzieje. Tak naprawdę. Wybierzemy trudniejszą drogę. Nie pamiętam już jak to było, bo tam dało się tą kulkę, co on ma w środku tutaj wypchnąć. Ale nie wiem, czy to wtedy trzeba go spowolnić i użyć tej mocy pchnięcia. Już nie pamiętam jak to było. Coś czuję, że to nie jest pierwszy raz, jak z nim walczymy. I nie ostatni. Więc pewnie będzie trzeba się tutaj naszarpać troszeczkę. No, ale kontynuując wątek naszej poprzedniej dyskusji, tak naprawdę mojego monologu, to kwestia jest tego typu, że zawsze drażniło mnie to, że jest tylko wybór na ciemną i jasną stronę mocy. Dlaczego? Ponieważ w uniwersum Gwiezdnych Wojen pojawiały się postaci, które nie tylko były, że tak powiem, albo czarne, albo białe, że tak się wyrażę, tylko jednak wybierały jak gdyby swoją drogę. Jedną z moich ulubionych postaci w książkach, a także w innych odsłonach typu Gwiezdnych Wojen, gier, była postać Revana. Jeśli ktoś nie czytał książki albo nie grał w gry takie jak na przykład The Old Republic, postać Revana jeszcze była w Kotorze bodajże, jeśli dobrze pamiętam. To to był rycerz Jedi, który po prostu wybrał swoją drogę.
Przyjacielu, te urządzenia zdają się symulować przyciąganie grawitacyjne tej planety. Widzę w tym motyw.
Okej. I co ja mam tu teraz wyłączyć? I co ja mogę z tym zrobić? Hmm. No dobra, zostawiamy to na razie.
A poruszyłem ten temat dlatego, a propos tego właśnie Revana, że troszeczkę się zastanawiam, jak zostanie pociągnięta fabuła, no bo wiemy jednak, że postać Cala jest wymyślona na potrzeby gry, a jak gdyby w oryginalnym, oficjalnym tutaj uniwersum tej postaci nie ma. Więc nie wiem, jak miałyby się potoczyć losy Cala.
Kończy ci się czas.
Na co?
Moi zwiadowcy namierzyli ciekawy artefakt w głębi tego grobowca. Właśnie go badam. Poznaję jego sekrety. Zdaje się, że Cordova darzył ZEFFO podziwem. Być może na tyle, by ukryć holokron wśród ich kości.
Tak, zobaczymy, ile się dowiesz.
Jak on to robi? Trafić go wreszcie! Czy tylko ja tu walczę? Dorwijmy go! Nie bądźcie następnym celem! Załatwił wsparcie blasterów! Spróbuję coś zrobić. Jest ranny! Dobra, dobra, dam radę. Już po tobie. Za szybki!
Dobra, udało się. Okej. Tu mamy wskok i zjeżdżalnię. Tu jest jakaś interakcja. Zobaczymy, co nam to da. Okej. Świeci się na niebiesko, więc pewnie będzie można coś z tym zrobić. Tam pewnie będzie dało się wskoczyć. Pchnięcia i spowolnienia nie da się tutaj zastosować, więc pewnie będziemy poznawać niebawem jakąś nową umiejętność. O! Dużo kulek podpalających. No dobra. Tu się nie da nic zrobić. A to co to jest? Co ja mam z tym zrobić? To można by było rzucić mieczem. Tak nie działa. A z tym da się coś zrobić? Nie. Też nie możemy wejść z tym w interakcję. Okej. Na dole chyba byliśmy. Tak, na dole byliśmy już, więc tam nie schodzimy na pewno. Okej, wyłączyliśmy to. Stąd przyszliśmy. Tak, zdecydowanie.
Okej. Z tą kulką na pewno da się coś zrobić. Tylko jeszcze nie do końca wiem co. A, tu jest ściana, zobaczcie, do wyburzenia. Git. No nie. Dobra, robale. Coraz więcej robali. Okej, niepotrzebnie już pchnięcia używałem. Dobra, tu jest szept. Echo. I tu są drzwi. I co ja mam z tym zrobić? Hmm. Tu jest kozioł ukryty. Tam na górę da się jakoś wejść? To jest do interakcji? Nie. Hmm. Dobra, moi drodzy, myślę, że zrobimy tutaj cięcie. Jak wpadnę na rozwiązanie, to od razu wznowimy. O! Dobra. Nagrywania nie trzeba będzie jednak wznawiać. <laughs> Czyli to trzeba wyłączyć i po prostu przesunąć. Dobra. Okej, Matko Boska, tyle zachodu. Ale przynajmniej wiemy, że jest tutaj szept. Szczurek sobie pobiegł. O Jezu, znowu ci, no. Okej. Znowu ci żołnierze. No będę musiał sobie przypomnieć tą mechanikę. O, tutaj mamy punkt do medytacji. Wciśniemy go sobie. Życia mamy dużo, więc nie będziemy tutaj nic robić. Ja to tak zazwyczaj tutaj sobie zawsze przy-, przyklęknę.
Nie przedostaniemy się przez tę przepaść. Wracajmy, powiadomimy drużynę.
No ty już nie powiadomisz. Ale tam się da wejść na górę. A nie, nie da się, bo są krzaki. No dobra, to jedziemy dalej w takim razie. Hmm, tu są jakieś linki czerwone, rzucają się w oczy, więc pewnie będziemy później mogli z nich korzystać. On przeżył? Nie, już myślałem. Dobra, tu jest chyba ścianka do wspinania z tego co rozumiem. Tak. Hop. Dobra. A czy my stąd nie przyszliśmy? Nie. Bo i były inne liany. Rozbujamy się troszeczkę, bo chyba dystans jest dość konkretny. Okej. I hop. No i nie skoczył. <laughs> Hehe. Jeszcze raz.
Nie wiem, to trzeba też shift trzymać przy skoku? Bez sensu. Przecież shift zawsze był do sprintu. No rozbujaj się, rozbujaj się. Hop. No i teraz bez problemu. Nie wiem, czasami to poruszanie się jest dość dziwne w tej grze. Okej. O S, O S. <laughs> Co go odbijają? Ale robią mu obrażenia, czy nie? Powolutku, powolutku.
Z każdą minutą przybywa tu więcej moich żołnierzy.
Dobra.
Boisz się stawić mi czoła?
Zabiłabym cię z łatwością, gdyby nie wtrącił się twój droid.
W porządku, mały. Zignoruj ją.
Okej, tam są imperialni.
Stwór zabity.
Dobra, poleciał.
Atakuje cel. To chyba niedobrze.
Doskoczymy tam?
Załatwmy go. Jest zbyt daleko.
Nie, no przecież to jest za daleko. No powiedzieli, że jestem zbyt za daleko. To gdzie mam się teraz udać?
Załatwimy cię.
Hmm. Okej, moi drodzy, tutaj trzeba było się cofnąć i włączyć interakcję. Pewnie ja tego nie zauważyłem na samym początku, więc robimy to z automatu. Uuu. Uuu. No dobra, let's go. Lekkie ułatwienie naszej podróży, bo widzicie, tamta odległość była
Twoja kolej. Nie żyje?
za duża do nas, dla nas do pokonania.
Jest osłabiony. Może zdołamy go pokonać. Pokonamy cię! Nie zabijesz mnie!
A zdziwisz się. Dobra. Udało się. O Jezu, tu będzie dużo kombinacji. Tej odległości też nie pokonamy, już nawet nie będziemy próbować. Idziemy tak, jak nam droga wskazuje. Tędy. Kto to jest? O Jezu, ci, dobra.
Kiepsko się czuję, B D. Jestem twoim dłużnikiem.
Hop. Będzie bitka.
Z naszym tutaj...
Znalazłem kolejną ofiarę.
A, zapomniałem, czerwone.
Musisz odsapnąć? Dalej, walcz! Jakie to uczucie? Krwawić? Za wolno! Wstawaj, tchórzu!
Przepraszam was, drodzy widzowie, ale
I co, Jedi? Czujesz, że żyjesz?
cztery ataki.
Potrzebuję wys...
Billy, tutaj!
Przeszedłeś szkolenie. W końcu! Puszczę z ciebie całą krew. Nie umieraj jeszcze!
Cztery ataki, cały czas zapominam. Dobra, jest przełamanie.
Uderz porządnie! Stój pewniej, Jedi!
Dobra, udało się. Z małymi problemami, wiecie co? Po prostu na klawiaturze jak wciskam Z, to często ten mój kciuk mi schodzi. I ja <laughs> wciskam Alt, przez co wywala mnie do pulpitu. Miejmy nadzieję, że wrócimy do formy z poprzednich nagrań, bo troszeczkę nie grałem. O, dobra, mamy kolejne przesunięcie. To się nam rozjechało. Teraz pytanie, czy ja mam tu zejść? Nie, bo stamtąd przyszliśmy. Więc teraz jesteśmy tutaj. Okej, tu możemy zejść na dół, super. Okej, mamy następną drogę. Nie! Dobra, jeszcze raz. Okej. Dobrze, że nie cofa nas daleko.
Powinno pójść szybko.
Musimy uważać, bo mamy bardzo mało życia. Okej. O! Nie, z tym dalej nic nie możemy zrobić. Mhm. Okej, czyli co na dół musimy tutaj zejść? Czy tam w bok? Dobra, zastanówmy się na spokojnie. Puść to Kal. Hmm. Cofnąć się nie możemy.
A, okej, dobra. To już wiemy, co zrobić. Trzeba to spowolnić, użyć interakcji i wskoczyć na to z powrotem. Bo to przysysa teraz. Teraz interakcja. Okej, udało się. Cyk. I na dół. I tu się da wrócić do poprzedniej lokacji. Tylko czy my chcemy tam wracać? A nie, tu możemy sobie skoczyć po prostu. Cyk. Hop. Okej, niepotrzebnie mocy używaliśmy. A tu jest ślizgawka, dobra. Chyba, albo i nie. I na górę. Trochę może mało mówię, moi drodzy widzowie, ale skupiam się tutaj, żeby jak najszybciej rozwiązać te zagadki, bo nie będę ukrywał, że chcę pchnąć fabułę. Nie, Kal, dlaczego? No, widzicie, to sterowanie jest czasami tak drewniane.
Wracaj tu!
Chłop stał na krawędzi, więc my spadliśmy, bo chcieliśmy go zaatakować z góry. Hop, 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 hop. Dobra, jesteśmy. Cyk, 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 cyk. Dobra, i dotarliśmy do kozła. Dobra, kozły mi nie straszne.
Pomyśl tylko, ile artefaktów Imperium by przegapiło, gdyby nie twoje działania na tej zaściankowej planecie.
Ale za jaką cenę? Ponoć projekt Świder niemało kosztował.
To tylko szturmowcy i robotnicy. Bardzo łatwo ich zastąpić.
Jesteś potworem.
Cere mnie taką uczyniła.
Okej. Dobra. Pchnięcia użyliśmy, super. Na razie więcej nam nie jest potrzebne. A, okej, musimy tu skoczyć chyba na dół. Albo złapać się ściany w locie. Dobra, jesteśmy. Okej, to chyba już jesteśmy w samym sercu tej świątyni. No nie, tych nienawidzę.
Widzę cię, Jedi!
Nie przebijesz się! Po prostu się poddaj, zdrajco!
No i tak myślałem, że to tak się skończy, bo właśnie zobaczyłem, ile H P mamy. No dobra, to jesteśmy z powrotem. A teraz już na pełnym życiu.
Wszyscy Jedi muszą zginąć.
Chodź, zobaczymy, kto tu zginie.
Taki słaby. Nie wygrasz. Nie zabijesz mnie!
Zwinny jest, nie powiem. Zabił go ten ten? No nie wierzę w to, nie? Ja chłopa trzy dni leję. O, puść, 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 puść. Idź stąd. Coraz więcej ich jest, ej. Nie wiem, czy my musimy stąd zawijać, bo to będzie tak w nieskończoność. Dobra, miejmy nadzieję, że to ostatni. Okej. No dobra, to zjeżdżalnią na dół w takim razie.
Ej, żołnierzu, pobudka.
Pobudka, żołnierzu.
Patrzcie tam! Ach, dobra, to by było na tyle. Niezłe trafienie!
Mm.
Straciliśmy wszystkich wal... Jak on to robi? Jesteś za szybki!
No i git, łatwo S. I tu mamy jakieś drzwi. Dobra, jak to otworzyć teraz? Hmm. No jestem ciekawy, czy tutaj Cal się dołączy jak gdyby do ciemnej strony mocy, no bo jak tak naprawdę no nie widzę dla niego innego miejsca w uniwersum generalnie fabularnym.
Zabrałam artefakt na statek do analizy. Szkoda, że nie zdążyłeś na czas.
Nieważne, co ukradniesz. Nigdy tego nie zrozumiesz.
A ty tak?
Niedługo się przekonasz.
Zaryzykuję.
Okej. Dobra, przeszliśmy za bramę. Tam się drzwi chyba podniosły. Oj, Cal, błagam, złap się tego. Super. Czyli co, wiemy, że nam buchnęł artefakt, tak? Dobrze rozumiemy. To musimy to chyba zrobić. Skok wiary. Po, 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 po. Dobra, super. Zawsze jestem słaby w takiej klocki, jeśli chodzi o wymierzenie odległości. Dawaj, skacz. Cal, łap się, łap się, łap się, łap się, łap się. Dobrze, super. I teraz co? Czy my chcemy zejść na dół? No chyba musimy. Puść się, Cal. Dobra, i hop. Dobra, złapał się. Git, udało się. Dobra, tu mamy ściany jakieś.
Okej. I ostatnia. Oj, chyba za wcześnie złapałem. Cyk. Okej, mamy nasz przedmiot do interakcji. Okej, wyłączyło się po prostu. O, jakie witraże sitowskie. Czerwone. Właś tam Kal. Okej. I mamy punkt do medytacji. O, widzę dużo szturmowców. No dobra, moi drodzy, ale co? My sobie tutaj pomedytujemy. Włączymy sobie w ten sposób. Zrobimy odpoczynek. Niech nam się zregeneruje H P do początkowej wartości. A tymczasem to wszystko na dzisiaj. Dalszą część świątyni będziemy zwiedzać w następnym odcinku. Dziękuję Wam za obecność. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Yo!